Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, piętnasta dziewiętnaście et opublikowano, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziesta pięćdziesiąt dziewięć et. Kolumna kierownicy samochodu odpowiada za połączenie między kierownicą a układem kierowniczym. To właśnie ten element sprawia, że po obróceniu kierownicy układ kierowniczy porusza się w wybraną przez nas stronę. Dlatego jest to bardzo ważne dla bezpieczeństwa samochodu i kluczowe jest, aby dowiedzieć się, jakie są oznaki ostrzegające o awarii. pięć oznak uszkodzenia kolumny kierownicy w samochodzie. Awarie kolumny kierowniczej w samochodzie. pięć oznak uszkodzenia kolumny kierownicy w samochodzie. jeden. Kierownica nie jest wyśrodkowana. dwa. Dziwne dźwięki. trzy. Nieprawidłowe działanie pochylenia kierownicy. cztery. Trudne skręcanie. pięć. Zanieczyszczony układ kierowniczy. Jak wspomniano powyżej, kolumna kierownicy jest łącznikiem między kierownicą a mechanizmem kierowniczym pojazdu. Dzięki kierownicy i kolumnie kierownicy koła mogą skręcać w lewo lub w prawo w zależności od kierunku, w którym kierowca obrócił kierownicę. Kolumna kierownicy samochodu jest kluczową częścią układu kierowniczego. Jest to konstrukcja łącząca kierownicę samochodu ze skrzynią kierowniczą, która z kolei jest połączona z przednimi kołami. W większości nowoczesnych pojazdów kolumna kierownicy zawiera również dodatkowe elementy, takie jak mechanizm blokady kierownicy i elementy sterujące funkcjami, takimi jak kierunkowskazy i wycieraczki przedniej szyby. Ponadto w wielu nowszych pojazdach kolumna kierownicy zawiera również elektronikę systemów wspomagających kierowcę, takich jak adaptacyjny tempomat i asystent utrzymania pasa ruchu. Poważna awaria kolumny kierownicy może skutkować całkowitą lub częściową utratą kontroli nad pojazdem, stwarzając ryzyko wypadku. Bez wątpienia kolumna kierownicy jest bardzo ważna dla prawidłowego funkcjonowania wszystkich pojazdów. Jeśli więc coś jest nie tak z tą częścią, możemy stracić możliwość kontrolowania układu kierowniczego z powodu uszkodzonej kolumny kierowniczej. Bardzo ważne jest, aby utrzymywać kolumnę kierownicy w jak najlepszym stanie i dokonywać niezbędnych napraw przy pierwszych oznakach. Poniżej przedstawiamy pięć najczęstszych oznak uszkodzenia kolumny kierownicy w samochodzie. jeden. Kierownica nie jest wyśrodkowana. Gdy kierownica jest skręcona, zazwyczaj można ją bez problemu przywrócić do położenia środkowego. Układ wspomagania kierownicy posiada taką funkcję. Jeśli tak się nie stanie, może to oznaczać, że kolumna kierownicy jest zablokowana lub uszkodzona z jakiegokolwiek powodu. dwa.
Dziwne dźwięki. Jeśli podczas obracania kierownicą słychać dziwne dźwięki, takie jak klikanie, skrzypienie lub stukanie, przyczyną tych dźwięków są wadliwe elementy wewnętrzne kolumny kierownicy. W większości przypadków dźwięki będą początkowo niewielkie, a następnie z czasem staną się głośniejsze i częstsze. trzy. Nieprawidłowe działanie pochylenia kierownicy. Większość pojazdów ze wspomaganiem kierownicy ma funkcję pochylania kierownicy, która umożliwia kierowcy zmianę kąta nachylenia kierownicy. Jeśli ta opcja pochylania kierownicy nie działa prawidłowo, prawdopodobnie jest to spowodowane wadliwym elementem kolumny kierownicy. cztery. Trudne skręcanie. Wspomaganie kierownicy zostało zaprojektowane tak, aby skręcanie było płynne i łatwe. Jeśli jednak okaże się, że kierownica obraca się z trudem, winowajcą może być kolumna kierownicy. Wewnątrz kolumny kierownicy mogą znajdować się uszkodzone przeguby lub koła zębate, które powodują tę usterkę. pięć. Zanieczyszczony układ kierowniczy. Należy okresowo sprawdzać układ kierowniczy, ponieważ w jego wnętrzu regularnie gromadzi się brud i zanieczyszczenia. Jeśli dopuścisz do nagromadzenia się wystarczającej ilości zanieczyszczeń, będzie to miało negatywny wpływ na kolumnę kierownicy. Usterki kolumny kierownicy samochodu mogą być niebezpieczne, ponieważ bezpośrednio wpływają na zdolność kierowcy do kontrolowania pojazdu. Ważne jest, aby skonsultować się z zaufanym warsztatem naprawczym w przypadku wystąpienia takich problemów. Może Cię zainteresować, dowiedz się, jak działa tylny układ kierowniczy w samochodach, pompa wspomagania układu kierowniczego, co to jest i do czego służy, przekładnia kierownicza, objawy usterek i sposoby ich usuwania, jakie znaczenie ma wspomaganie układu kierowniczego w samochodzie, objawy wskazujące, kiedy należy wymienić przeguby kulowe układu kierowniczego w samochodzie.